Cześć! Ostatnio na platformie Prime odbyła się premiera drugiego sezonu serialu Platforma. I nie, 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 nie jest to ten meksykański film na platformie Netflix, którego swoją drogą pierwsza część była jak najbardziej dobra. Wróćmy jednak do serialu i o czym on tak naprawdę jest. Pierwszy sezon serialu przedstawia nam historię załogi platformy wiertniczej Kinloch Bravo, która tuż przed powrotem do domu traci łączność ze światem zewnętrznym przez tajemniczą mgłę. Po pewnym czasie załoga doświadcza kolejnych dziwnych sytuacji, jak wstrząsy sejsmiczne oraz dziwne anomalie pogodowe. W dodatku wspomniana wcześniej mgła stawała się coraz gęstsza i toksyczna. Jak się dowiemy później, powodem tych surrealistycznych doświadczeń jest pewien starożytny, biologiczny jegomość, który przez tysiące lat był uśpiony pod morskim dnem. W miarę jak sytuacja na platformie wiertniczej się pogarszała, warunki pogodowe były coraz gorsze i morale spadały, ludzie dzielili się na takich, którzy dążą do tego, żeby odkryć, co jest powodem tych dziwnych zjawisk, jak i również na tych, którzy za wszelką cenę cenią sobie bezpieczeństwo i życie ludzkie. Sytuację komplikują nieszczęśliwe wydarzenia, które zmuszają członków załogi do przemyśleń nad tym, komu faktycznie mogą ufać. Są również tacy, którzy za wszelką cenę chcą ratować komercyjne interesy firmy. Serial jest naprawdę dobry, ponieważ bazuje na takim trochę darkowym budowaniu napięcia. Ogólnie cały serial jest takim mrocznym thrillerem z elementami horroru, co mi jak najbardziej się podoba. Opowiada o tym, że konflikt człowieka z naturą i pazerna wręcz chęć eksploatacji złóż planety w celu zysku materialnego finalnie doprowadzić może do skutków katastrofalnych, które faktycznie w serialu będą miały miejsce. Pierwszy sezon skupia się bardziej na poznaniu przyczyn i walki z siłami, nad którymi członkowie załogi nie mają wpływu i ewentualnymi ich konsekwencjami. Drugi serial natomiast skupia się bardziej na walce załogi z korporacjami, które ślepo dążą z klapkami na oczach do totalnej anihilacji planety po wcześniejszym zapoznaniu się przez załogę z faktami dotyczącymi starożytnej biologicznej formy życia. Serial moim zdaniem zasługuje na dobrą ocenę, ponieważ uświadczymy tam naprawdę dobrą grę aktorską. Mamy podział na takie typowe hieny, które po trupach dążą do celu i na ludzi, którzy cenią mimo wszystko, jakby nie patrzeć, życie. Co jest fajne, platforma Prime wrzuca serial w całości, dlatego jest on już dostępny ze wszystkimi odcinkami i jak uważam, że drugi sezon troszeczkę zwolnił, Nie było tak dużo intryg, jak miało to miejsce w przypadku pierwszego sezonu. Tak uważam, że jeżeli lubisz takie elementy lekko horrorowe, taki klimat trochę Lovecrafta, to serdecznie polecam wam zobaczyć właśnie ten serial, bo jest on wart zmarnowania waszych godzin życia. Serial porusza tematy związane z ekologią, moralnością eksploatacji zasobów naturalnych i konsekwencjami ignorowania ostrzeżeń natury. Z mojej strony solidne siedem na dziesięć. Spotkać w tym serialu możecie takich aktorów jak Iain Glen, który wcielił się w rolę Magnusa Macmillana, znanego chociażby z serialu Gra o Tron. Uważam, że obsada jest solidna. Dobra, nie będę przedłużał, dajcie znać w komentarzu, czy mieliście przyjemność serial oglądać, jakie są wasze wrażenia, a my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!